Fajnie było, jak z mamą i z tatą i z psem spędzaliśmy tyle czasu razem. Teraz już nie, ale kiedyś... Z tatą to zawsze puszczaliśmy latawiec. To było super. Albo jeździliśmy na rowerach. O, albo gotowaliśmy razem i potem wszyscy, i mama, i tata, i ja, jedliśmy to, co ugotowaliśmy. A jak czegoś nie umiałem, z tego, co miałem zadane, to zawsze mi pomagali. A teraz to jest jakoś tak inaczej. Wszystko się zmieniło. Tata był w pracy cały dzień, a teraz pracuje w domu i jest często zły, a jak jest zły, to krzyczy, żeby był porządek albo cisza, albo coś. Teraz lekcje mamy na komputerze i jest dosyć głośno. Mama nie lubi, jak jest tak głośno, bo wtedy nie może pracować i też się złości. Mama i tata są cały czas w domu, ale tak jakby ich nie było, bo tak naprawdę są w pracy. Jak kiedyś chodzili do pracy, to przychodzili dziadkowie, ale teraz nie mogą przez tego koronawirusa. No i rodzice o to się też bardzo kłócą, kto ma się mną zajmować. By powstał dom, potrzeba wiele troski. Nie pozwól mu się rozsypać. Jeżeli w twoim domu lub domu sąsiadów, czy koleżanek i kolegów pojawi się przemoc, poinformuj o tym bliską ci osobę, na przykład babcię, dziadka czy panią w szkole.